Ta XIX-wieczna kamienica stojąca w centrum Wrocławia to prawdziwa perła. Nic więc dziwnego, że parę lat temu Dolnośląskie Inwestycje odkupiły nieruchomość od PKO Banku Polskiego. Mają tu powstać luksusowe apartamenty, sklepy oraz restauracje.
Powstanie 111 apartamentów hotelowych, dwa kompleksy biurowe, a w części parterowej i w piwnicach, które są bardzo wysokie, bo mają średnio 4 metry wysokości, będą zlokalizowane lokale usługowe, przede wszystkim lokale gastronomiczne przeznaczone dla restauracji tematycznych. Ma to być bardzo klimatyczne miejsce, miejsce spotkań wrocławian, turystów z rodzinami. Także już dzisiaj wszystkich zapraszamy.
Firma Dolnośląskie Inwestycje odkupiła obiekt od PKO Banku Polskiego w 2017 roku. Deweloper specjalizuje się w odnawianiu zabytkowych nieruchomości. Wrocławianom pomysł renowacji kamienicy Pod Złotą Muszlą się podoba, jednak kładą nacisk na kwestię zachowania autentyczności budynku.
To musi być raczej właśnie jakaś usługowa historia. Natomiast na mieszkaniówkę to by były salony.
Ważne jest to, żeby bryły nie zmieniać, żeby nie deformować jej napisami, jakimiś dodatkowymi elementami, ponieważ ta kamienica ma styl architektoniczny. Natomiast jaka instytucja się będzie tam mieściła, to chyba nie ma znaczenia, wydaje mi się. Ważne jest to, żeby nie zniszczyć tego, co już jest.
Jest pan za tym, żeby miasto właśnie stawiało na remont zabytkowych budynków?
Tak, zdecydowanie tak. Podoba mi się taka stara architektura i takie szklane klocki to nie jest to. Myślę, że warto zachować taki zewnętrzny, te elewacje, żeby były zachowane w takim stanie, jakim są, nie?
A jak na sprawę renowacji zabytków i zmiany ich funkcji patrzy ekspert?
Z punktu widzenia zrównoważenia wprowadzenie w zabytkową starą tkankę miasta nowoczesnego i luksusowego obiektu jest zasadne. I jest zasadne z takiego powodu, że znowu w myśl zrównoważenia zależy nam na pewnym miksie standardów, miksie funkcji. I teraz znowu tkwi tutaj takie ale. Czy obiekt, który jest wielofunkcyjny, jest również otwarty na mieszkańców, bo nasze Śródmieście składa się w dużej mierze z takich mieszkań z lat powojennych, w których mieszkają ludzie już w tej chwili w wieku emerytalnym. I teraz zasadnym by było, żeby taki odrestaurowany budynek był otwarty na lokalną społeczność. I teraz, jeśli tam są tylko luksusowe knajpy i luksusowe biura, to pytanie, czy te babcie, dziadkowie, czy nawet była dyrektorka takiego banku będzie miała w nim, w tym nowym budynku, otwartą przestrzeń społeczną i nie płacąc za drogą kolację czy nawet drogą kawę, będzie mogła tam wejść i znajdzie tam miejsce dla siebie. Więc to jest takie pytanie na Pani odpowiedź, że wszystko jest zasadne pod warunkiem, że uwzględnia się tak jakby szacunek dla miejsca, dla społeczności i dla historii.
To nie ma takich tutaj naszych założeń, żeby stworzyć jakieś ekskluzywne miejsce dostępne dla wybranych. To ma być miejsce dostępne dla wszystkich wrocławian, dla turystów. W tym obiekcie przygotowujemy lokale wszystkie z myślą o funkcji gastronomicznej, tak? Także to ma być taki multigastronomiczny kompleks, gdzie będą funkcjonowały restauracje tematyczne, tak aby każdy mógł dokonać wyboru. Odrestaurujemy, odnowimy taki wewnętrzny dziedziniec, wewnętrzne patio, to wszystko będzie przykryte od góry szklanym dachem, więc atmosfera stworzy się bardzo ciekawa, taka przyjazna, powiedziałbym wręcz rodzinna. Więc myślę, że będą te restauracje odwiedzane przez wielu mieszkańców Wrocławia, turystów i na pewno nie ma być to jakieś wybitnie elitarne miejsce dostępne dla wąskiego grona.
Pandemia koronawirusa opóźniła rozpoczęcie prac remontowych. Dobra informacja jest taka, że deweloper planuje ich rozpoczęcie już w tym kwartale. Zakończenie renowacji planowane jest na przełomie 2023 i 2024 roku. Agata Todorow, Echo24.